Witaj w szóstej już lekcji poświęconej sztuce awangardowej. Dziś omówimy pokrótce kolejny kierunek, jakim był futuryzm. Początkowo futuryzm pojawił się jako koncepcja literacka, ale też jako pewna propozycja filozoficzno-społeczna. Bardzo szybko futuryzm zadomowił się na gruncie sztuk plastycznych, w malarstwie, w architekturze, w rzeźbie. Natomiast pamiętajmy, że futuryzm to także zjawisko z obrębu filmu oraz fotografii. Nazwa futuryzm pochodzi od włoskiego futuro, czyli przyszłość, bo rzeczywiście był to kierunek mocno nastawiony na innowacje, nowoczesność, po prostu przyszłość. Na szczególną uwagę zasługuje twórczość futurystyczna w obrębie malarstwa oraz architektury. Cechą charakterystyczną malarstwa futurystycznego jest próba pokazania ruchu na płaszczyźnie obrazu. Tak wprost jest to oczywiście niemożliwe do pokazania, natomiast futuryści wymyślili swój własny sposób, żeby oddać to wrażenie ruchu na obrazie. Tym sposobem było pokazywanie obiektu w kilku fazach ruchu równocześnie, z czego te poszczególne fazy ruchu były niejako na siebie nałożone, tak jak klatki, poszczególne klatki taśmy filmowej ukazujące kolejno następujące po sobie fazy ruchu, jakby były złączone w jedną całość. Przykładem takiego obrazu, który wykorzystuje tę metodę oddawania wrażenia ruchu na płaszczyźnie obrazu, jest Dynamizm psa na smyczy, obraz namalowany przez Giacomo Ballę. Tutaj możecie ten obraz zobaczyć. A piesek, którego widzicie, wydaje się, jakby miał wiele nóg, wiele ogonków, a oczywiście on po prostu biegnie, znajduje się w ruchu. Mała zagadka dla Was, jakiej rasy jest ten pies? Drugim obszarem, który warto wspomnieć, jest architektura futurystyczna. Tutaj futuryści rzeczywiście, można powiedzieć, wyprzedzili swój czas. Ich projekty architektoniczne, które powstawały w tamtym czasie, a przypomnę, że to był czas tuż przed I wojną światową, ale także po I wojnie światowej, one rzeczywiście, no, widać, że są bardzo, bardzo innowacyjne, nowoczesne, nawet dzisiaj, kiedy na nie patrzymy. I tradycyjnie już będziemy mieć mały dodatek. Tak, niezwykle ważnym architektem futurystycznym był Antonio Sant'Elia. Dwa jego wizyjne i bardzo przyszłościowe projekty możecie zobaczyć tutaj. Bardzo dziękujemy i w ten sposób kończymy naszą szóstą lekcję.